Cześć! Za chwilę zobaczycie nagranie, które było już opublikowane na kanale Wstaje. Jednak zdaje się, że jutro czeka nas aktualizacja na kanale Sylwestra Latkowskiego. Tak, to jest ten kontrowersyjny reżyser odnośnie sprawy Michała Wiśniewskiego, a dokładnie sprawy skoku Wołomin, gdzie Michał Wiśniewski jest oskarżony o wyłudzenie pieniędzy i niespłacanie kredytu. Na razie to tam się odwołuje, bo w sądzie pierwszej instancji, sąd pierwszej instancji uznał go za winnego, ale pamiętajcie, że sąd drugiej instancji jeszcze nie podjął decyzji, więc Michał Wiśniewski cały czas pozostaje człowiekiem niewinnym, bo jest to wyrok nieprawomocny. To jest bardzo ważne, żeby to powiedzieć. Tam w tej sprawie chodzi głównie o to, przynajmniej w moim przekonaniu, że Michał Wiśniewski płaci za głupotę. Dał się wykorzystać i tak naprawdę jeżeli głównie on poniesie odpowiedzialność za skok Wołomin, to będzie naprawdę bardzo cienko świadczyło o naszych służbach działających w tej sprawie. Natomiast ciekawą sprawą jest to, że zwrócił się on z zrobieniem filmu dokumentalnego do Sylwestra Latkowskiego. Pewnie mają dobre kontakty, ale Latkowski to jest dopiero skandalista. Przy nim to ja jestem, słuchajcie, popierdółka. Mam taki nick tutaj na kanale bardziej dla śmiechu, dla żartu, to wiecie. A Latkowski no to rzeczywiście jest człowiek, który gdzie się nie pojawi, tam kontrowersje potrafi wzbudzać. Co ciekawe, kiedy Stanowski na kanale Zero, bo do tego będę nawiązywał, robił materiał o Wiśniewskim, to mówił, że upadłość konsumencka to jest instytucja potrzebna i można z niej korzystać i dobrze, że ludzie to robią. Natomiast obśmiał w tej sprawie szalonego reportera. Trochę pachnie to podwójnym standardem, ale też dowiedzieliśmy się na przestrzeni czasu, dzięki tym dwóm osobom, to znaczy Wiśniewskiemu i szalonemu reporterowi, że upadłość konsumencka to wcale nie jest taka fajna i różowa sprawa. W sumie to ten materiał jest taki, że mógłby nawet pójść bez tego wstępu, ale chciałem go zrobić, żeby troszkę się odróżniał. Prawdopodobnie ten materiał, teraz nagrywam to o dwudziestej trzeciej prawie, że dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego, czyli w środę ma się ukazać ten materiał na kanale Latkowskiego. Zobaczymy, co tam Michał Wiśniewski powie, bo wiem, że tą sprawę gdzieś tam przesunięto jeszcze. W sumie to ja Michałowi Wiśniewskiemu życzę dobrze, bo wiem, że on tam spłacał te kredyty, tylko nie miał tego jak udowodnić.
A też czas był taki, że no nie ma go co usprawiedliwiać, ale w pewnym okresie <laughs> swojego życia on sam mówi, że niewiele pamięta. Właśnie dlatego mój vlog nosi tytuł Michał Wiśniewski płaci za głupotę, czy jakoś tak podobnie to było na miniaturce. I warto go umieścić, bo to jest cały czas aktualne. Zobaczymy, jak sprawa się rozwiąże. No ja w sumie to wolałbym, żeby Michał Wiśniewski nadal robił to, na czym się zna, czyli żeby śpiewał, no bo co to da społeczeństwu, że on pójdzie za kratkę. No w sumie to nic nie da, aczkolwiek to nie jest żaden argument, tylko że tak naprawdę w skoku Wołomin to tam były dużo grubsze rzeczy, a jak ktoś chce wiedzieć jakie, to polecam yy, braci Sekielskich pooglądać vlogi na ten temat na kanale Braci Sekielskich. I nie twierdzę, że Michał Wiśniewski tutaj w niczemu nie zawinił, bo inaczej sprawy by nie było, <clears throat> ale najwięcej to zawinił głupotą, bo podpisał dokumenty, a mógł tego nie robić, więc czytajmy wszystko, co podpisujemy, pod czym wiecie, co świadczymy, pod czym się podpisujemy. To jest przynajmniej dla mnie taka największa lekcja z tego wszystkiego, morał. No i cóż, no, zapraszam do materiału. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten materiał. Dajcie łapkę w górę, łapkę w dół, skomentujcie, napiszcie, co o tym myślicie, a przy okazji też sięgnijcie do źródeł, czyli głównie do kanału Zero, do vlogu na ten temat. Nie wiem, czy tam umieściłem jakieś fragmenty w tym właściwym materiale, czy nie, bo tak jak mówię, wydaje się, że on jest króciutki i całkowicie mój, w sensie każdy jest całkowicie mój, ale tam nie ma żadnych fragmentów specjalnie. Natomiast ten wywiad z Michałem Wiśniewskim był na tyle głośny u Stanowskiego, że na pewno go znajdziecie i tam też był film dokumentalny na ten temat, więc kto będzie chciał, to sobie na pewno znajdzie. Zapraszam Was teraz do obejrzenia tego materiału i podzielcie się ze mną swoją opinią, co o tym wszystkim sądzicie. Dzisiaj będzie inny temat, gdyż zainteresował mnie materiał, a właściwie dwa materiały na, na kanale Zero o Michale Wiśniewskim, o tym, jak to został skazany na razie w pierwszej instancji, więc ciągle pozostaje niewinny. Tam rok i sześć miesięcy więzienia, to chyba tak to było, za niespłacanie kredytu. I powiem wam tak, no wiadomo, można powiedzieć, że ten dokument trochę stronniczy jest, trochę cukierkowy, To też nie nasza sprawa jest tutaj, żeby to rozstrzygnąć, ale w komentarzach możecie pisać, co myślicie. Proszę Was tylko o szczególne zachowanie kultury. Natomiast co mnie w tej sprawie bardzo zaciekawiło? Otóż to, że Michał Wiśniewski mówi, że on ten kredyt spłacał. I to jest dla mnie ciekawe w pierwszej kolejności. Skoro spłacał, spłaciłby na przykład siedemdziesiąt procent kredytu, czy tam dziewięćdziesiąt procent, to w ogóle pewnie nie byłoby takiego wyroku pierwszej instancji, podkreślam. A po drugie, gdzie są te pieniądze w takim razie, jak spłacił? Chyba że mi coś w tych dokumentach umknęło, w sensie w tym filmie dokumentalnym i na tym live'ie, nie wiem, bo bardzo długi był i być może ja czegoś nie wiem, ale to jest dziwne, no spłacał, pieniędzy nie ma. Druga sprawa jest taka, że mówi, że od samego początku w tej sprawie, kiedy miał tam spłacać, nie miał prawnika. Skoro nie miał prawnika, to bardzo źle, bo powinien go mieć w tym momencie. Tutaj wynotowałem sobie jeszcze inne pytania, więc pozwólcie, że sprawdzę. A, ten nieszczęsny formularz do skoku Wołomin. O skoku też za chwilę parę słów powiem. Otóż jak chodzi o ten formularz, znaczy w latach, o których mówimy, to jest niesamowicie duża popularność Michała Wiśniewskiego, gdzie każdy słyszał muzykę Ich troje. Jedni słuchali, inni nie słuchali, albo słuchali tyle, co tam w telewizji było, ale takiej osoby, żeby w ogóle nie słyszała, no to chyba, nie wiem, musiałby żyć pod kamieniem. Pamiętacie tę historię z samolotami, czy tam samolotem? Po prostu no Michał Wiśniewski i Ich troje byli wszędzie, tam rozdawał jakieś ogromne pieniądze charytatywnie. Co innego, że on z czasów tej swojej <laughs> największej popularności to mówi, że niewiele <laughs> pamięta. Są takie lata, to pamiętam, on to mówił w jeszcze innym filmie. Może jeszcze jest na YouTubie, gdzie mówi o swojej upadłości konsumenckiej. Skąd inąd? Bardzo dobrze, że o tym... O, tutaj mam palca. Pokażę tutaj kamerę. Bardzo dobrze, że o tym mówi i w ogóle bardzo dobrze, że podkreśla te tematy. Zaraz powiem dlaczego, że porusza te tematy. Natomiast no, cały czas mnie zastanawia, jak to jest możliwe, że wpisali mu dochody osiem tysięcy złotych miesięcznie. Mimo wszystko chyba powinni wpisać nieco, nieco, nieco więcej. To w ogóle dziwne. To wydaje mi się właśnie wynika z tego, że żył jak niebieski. Tak. Aha, jeszcze jest jedna bardzo ważna kwestia, bo tam chodziło o kredyt, tam chyba ponad dwa miliony na zakup klubu. Takiego, wiecie, klubu, gdzie się chodzi, napić, pobawić i tak dalej. Natomiast zastanawia mnie jedna rzecz. Skoro sam przyznaje, że się nie zna, to po co się za to zabiera? W sensie, jak nie umie, to niech nie robi. Albo niech ma kogoś, kto się zna, a jak nie miał komu zaufać, no to wiadomo jak wyszło. Konkluzja moja tego krótkiego materiału jest taka, że Michał Wiśniewski płaci za głupotę. I tutaj przepisy prawne mogą być nieubłagane. A inna konkluzja jest taka, że jak nie musicie, to nie bierzcie kredytu. Wiadomo, na mieszkanie czy na samochód, na istotne rzeczy to można. Ale dla mnie kredyt to jest forma współczesnego niewolnictwa. A tak jak ja rozumiem takie instytucje jak Skok Wołomin, to dla mnie to tak się kojarzy, może się źle kojarzy z takim czymś jak te wszystkie Wonga i inne parabanki, których ja bym w ogóle zabronił. Natomiast, no wiadomo, no, sam y, Michał Wiśniewski mówił o swoim alkoholizmie, że on niewiele ogarniał, niewiele wiedział, co się wtedy działo, w ogóle też pił dużo, więc wiadomo, no płaci za głupotę, no ale za głupotę czy powinno się pójść y, siedzieć w takim wypadku, kiedy spłacił te pieniądze, a ich nie ma? Odpowiedzcie sobie sami, gdzie one są. A o samym skoku Wołomin, no to przecież jest cały pierwszy film braci Sekielskich, który też polecam i to w ogóle jest wątek, przypuszczam, na następnych parę lat do wyjaśnienia. A Wiśniewski tutaj, jak sam mówi, no stał się twarzą, ale to mówię, płaci za głupotę. Takie moje luźne przemyślenia może komuś się spodobają, albo i nie. Cześć, trzymajcie się. Aha, i ja zawsze o tym zapominam mówić. Zostawcie łapki w górę albo w dół, komentarz. I proszę, jak ktoś jest tutaj nowy, a widzę, że jest dużo powracających widzów, to klupnijcie przycisk subskrybuj. Cześć, trzymajcie się i do następnego.